Hej, cześć i czołem! Tak wygląda motocykl, który nazywa się CBR 600F. Pochodzi z roku 2011, a właścicielem jego jest Rafał.
Cześć wszystkim.
I Rafał specjalnie przyjechał, żeby nam opowiedzieć o swoim motocyklu, jeżeli da mu dojść do słowa. Jeżeli jesteście <laughs> zainteresowani, to oglądajcie dalej.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go.
Kilka słów wstępu. I to będzie pierwsze pół godziny filmu.
Dobra.
<laughs>
Mam zacząć już?
Jaka jest Twoja historia z tym motocyklem? To jest pytanie numer 1.
Tak, jestem teraz już trzyletnim motocyklistą i to jest moja trzeci sezon z Hondą CBR 600F, 2011 rok, PC41A, bo jest to wersja z ABS-em.
No i nie regulujcie odbiorników, ona standardowo nie ma takiej ładnej owiewki na dole.
Nie, jest dopieszczona jak tylko się dało.
No jest grubo, na bogato, jakby złotem spływa, ze złotymi felgami nie wiem, czy wychodziła, ale ta akurat ma złote koła.
Tak. Ta jest bardzo smaczna, bym powiedział.
Posłuchajcie, miłość do motocykli jest taką rzeczą, która jest w każdym z nas i bardzo trudno jest powiedzieć źle o motocyklu. Jest to mój 30. sezon i uczę się jeździć motocyklami i na moim etapie motocyklizmu taki pojazd jest w kręgu mojego zainteresowania. I uwaga, bo teraz będziemy burzyć pewne stereotypy. Motocykl, który w jakimś sensie w linii produkcyjnej Hondy jest kolejną inklinacją, nie wiem, kolejną wizualizacją, kolejnym modelem po F4i legendarnym. I nie do końca wpisuje się w tę linię.
Nie, jest bardziej ugrzeczniona, jest słabsza mocowo.
Filozofia japońska.
Filozofia, tak.
Universal Japanese Motorcycle, UJM.
Tak, wydaje mi się, że sporo osób zarzuca temu motocyklowi, że nie jest on wystarczająco sportowy, jak na poprzedniczkę. Dla mnie to właśnie było to, czego szukałem, bo chciałem mieć motocykl mocno uniwersalny, który koniecznie miał chociaż trochę sportowo wyglądać, jednocześnie jakbym chciał wyjechać za miasto, żebym miał owiewki i nie musiał walczyć z wiatrem. I koniecznie musiał mieć ABS, ponieważ ten motocykl będzie później przechodził w ręce mojej dziewczyny, przyszłej żony, więc chciałem, żeby te minimum bezpieczeństwa miał już na pokładzie.
Skoro powiedziałeś to już na wideo, to znaczy, że twoja przyszła żona już wie, że może robić wszystko, bo będzie żoną tak czy siak.
Tak, chciała, żeby był różowy, ale Stanie jako czarny.
To taki nowy róż czarny.
Tak.
Posłuchajcie, geneza tego motocykla. Japończycy już mieli taki model wcześniej. Nazywał się on dokładnie CBR 600F. On się nazywał Hurricane. I Hurricane powstał w 1987 roku, gdzie wtedy Japończycy stwierdzili, że bardzo by chcieli zrobić motocykl, którym da się jeździć na co dzień, który ma geny, sportowe i wygląda jak motocykl sportowy, ale będzie można pojechać nim na wczasy, na wycieczkę, zapakować się i cieszyć się nim codziennie. I to działało do 2003 roku. I pojawił się RR, bo okazało się, że są tacy, którzy codziennie tak, ale to oni po prostu nie chcą codziennie, oni chcą tylko na tor.
Chcą szybciej trochę.
I w tym momencie panowie, którzy jakby zajmują się linią motocykli Honda, nagle zapomnieli o tym modelu i przypomnieli sobie o nim no, dekadę później blisko.
Tak, była spora luka pomiędzy F-ką. Ostatnia chyba wychodziła do 2008 roku. Później zdecydowali się wrócić w 2011 roku. I na początku chyba spore było takie rozczarowanie, że nie miał takiej mocy jak poprzednio.
Tak, bo ludzie nie rozumieli.
Zawsze to jednak był trochę bardziej sportowy, a to de facto specyfikacją jest wygląda dokładnie tak samo jak Hornet PC41.
I teraz jeżeli ktoś wam powie, że motocykle tego typu to nie do końca jest to, co jest pożądane przez odbiorców, przez nas motocyklistów, to prawdopodobnie też przestrzelił o co najmniej dekadę, bo imbryk, przepraszam, Suzuki, to dawno, dawno temu był Bandit w owiewkach.
Więc
To jest Hornet w owiewkach, co już zdążyłeś powiedzieć. I takich motocykli na świecie jest bardzo dużo. I skoro Hornet wszystkim pasował, to co nie pykło w mózgach ludzi, którzy nie docenili Horneta z owiewkami?
te kilka kuni mniej to po prostu jest coś, co nie jesteśmy w stanie przeżyć.
Ale to tylko papier. To jest niesamowite, jak kiedyś wyścig zbrojeń polegał głównie na tym, żeby motocykl był mordercą na papierze, ale tak naprawdę jeżdżąc tym motocyklem korzystamy z 50, 70, no zależy od człowieka. Ale realnie wykorzystanie 100% motocykla nie udaje się każdemu.
Zwłaszcza po mieście.
Tak. I jeżeli <laughs> mamy właśnie motocykl, który ma nam służyć do wszystkiego i taki etos, pornos i kompromis trzech współczesnych muszkieterów. Jeżeli spotkamy tego trzeciego, to okazuje się, że ja, posiadając motocykl, który nazywa się Hypermotard, jadąc nim do Włoch, to jakby przeżywałem taką podwójną przygodę, bo jakby nie mam się jak spakować, nie mam się jak schować za wiatrem. Generalnie jak coś pójdzie nie tak, to prawdopodobnie wrócę autobusem lub samolotem, bo się tam nikt tym nie podejmie tego. I jest jeszcze u nas w stajni Gladius, który za to, jak wyjeżdżamy na jakiś obiekt zamknięty, no to owszem, powiedzmy, że Radzi sobie i to jest daleko posunięte nadużycie. Ale gdyby taki motocykl pojawił się w naszej stajni, to można było kufry,
Tak. Myślę, że to jest właśnie największa zaleta CBR-ki, czyli to, że ona jest niesamowicie uniwersalna. Wiadomo, że nie jest tak zwinna jak Naked ze względu na ograniczenie, same ograniczniki. Jednak mamy klipony, więc zawracanie w garażu niekoniecznie nam się może udać zawsze na raz. Trzeba jednak trochę pomanewrować. Ale z drugiej strony ta moc w okolicach 100 koni nie jest taka przerażająca, a w zupełności wystarcza i sprawia, że mamy banan na twarzy za każdym razem, jak trzymamy go powyżej połowy obrotomierza.
a płacimy za cały, więc warto korzystać z całego.
Tak.
Tak uprzedzam.
Owiewki w przypadku wyjazdu gdziekolwiek za miasto, to jest super sprawa, nie walczymy z wiatrem. Może to być plus i minus dla nowego jeźdźca, bo nie czujemy totalnie prędkości. Jazda przy 200 na godzinę na niemieckich autostradach nie jest bardzo odczuwalna, wystarczy się lekko pochylić i prujemy.
Na autostradach.
W mieście przeciskanie się przez korki spokojnie dajemy sobie radę. Jak ktoś naprawdę chce, to może zamontować sobie tutaj kufry i sakwy. Ja postanowiłem nie szpecić. Z sakwami to możemy dodać anegdotkę od koleżanki z grupy, że jeśli ktoś montuje sakwy i ma jednocześnie popsy zrobione, to proszę uważać, czy te sakwy nie będą miały dziur od dołu po jakimś czasie.
Taka wtedy się robi studnia bez dna. Wszystko możesz włożyć i nadal masz dużo przestrzeni.
Tak.
Ja bym chciał tutaj zapytać, i to jest pytanie, na które pewnie większość osób czeka. Jeżeli użytkujesz ten motocykl codziennie, to pierwsze najważniejsze pytanie to ile to cudo pali?
Jak go odebrałem od poprzedniego właściciela, miał 6 coś, ale wydaje mi się, że on musiał na jedynce jechać przez całe miasto. Pozdrawiam serdecznie, bo nie jestem w stanie osiągnąć więcej niż 5, 5,1 z groszem. Nie wiem, jakbym ją katował. Wiadomo, też nie jeżdżę, nie wiem, przy 10 tysiącach obrotów w mieście i nie hałasuję, ale jak jest możliwość odkręcenia, to zawsze skorzystam.
Słuchajcie, no.
Ale no, nie jestem w stanie przebić tej granicy 5 i 5,1 litra.
I legenda Hondy.
Nie wiem, co bym robił.
Legenda Hondy, moi drodzy. Dlaczego ludzie kupują Hondę? Obietnicą Hondy od dawien dawna, łącznie z modelami CBR i Horneta, którego już wspomnieliśmy, z czterocylindrowym silnikiem pojemności 600 cm, 599, on słynie z tego, że się nie psuje. To pytanie brzmi, co się zepsuło. I szybko przechodzimy do następnego punktu.
Nie, naprawdę nie miałem z nim żadnych problemów. Jak go odebrałem, uszczelniłem lagi, bo to było na bieżąco do zrobienia, później serwis. Jedyny fikołek, jaki mi zrobił, to w momencie, kiedy jechałem do serwisu przed sezonem i nie dopiąłem akumulatora, więc zaczęła się robić choinka, tak.
A, choineczka.
Ale dojechałem, nawet wtedy dała radę.
A tak poza tym to raczej wizualne ewentualnie rzeczy, do których można się doczepić w tym motocyklu.
Ale wizualne? Nie rozumiem.
Nie wiem, bo też jechałeś.
Tak.
Jak się zapatrujesz na wyświetlacz?
Ty no, przekazuję informację. Ja od niego nie wymagam, żeby mi tutaj tańczył, śpiewał.
2011 rok, więc nie wiem, może później zobaczycie, ale dla mnie to jest kalkulator. Wszystko jest szare i nie widać tej czerwonej linii, kiedy już mamy te 14-15 tysięcy.
To słychać.
Czasami no, słychać. A druga sprawa to, że zdarzyło mi się raz, że zabrakło mi paliwa, ponieważ nie zauważyłem, że włączyła się rezerwa, bo rezerwa też jest szara na szarym wyświetlaczu, nie jest żaden kolorowy komunikat o tym.
Sorry, takie czasy były, no.
Więc jechałem z duszą na ramieniu do stacji benzynowej, mając nadzieję, że zdążę zatankować i udało się, ale się to po prostu zlewa. Ale to jedyne takie.
No jest to taki wyświetlacz monochromatyczny jak kiedyś kalkulatory. No albo go pokochasz, albo znienawidzisz. A ja bym chciał tutaj też nawiązać do tego, co wspomniałeś, że motocykl dużo wybacza. Już abstrahując od tego, że czegoś nie dokręcisz, ale jeżeli mamy geometrię, która jest taka kompromisem, jest rzeczywiście pochodną od Horneta, ale możemy za to zmienić dosyć mocno położenie kierownicy, no bo mamy klipony i kierownica jest zdecydowanie niżej. Możemy zmienić całkowicie sety, wyeliminować nawet jakbyśmy chcieli sety pasażera i przestrzeń kanapy, nie wiem czy wy to widzicie, jaka jest odległość, którą można jakby zróżnicowane pozycje, jakie możemy na nim przyjąć, bo przy moim wzroście, siedząc przy samym zbiorniku, ja praktycznie mogę wyprostować ręce, w sensie mogę jechać prawie jak na nakedzie.
Tak. Tak, jest sporo możliwości, w zależności czy chcemy bardziej sportowo jechać, posunąć tą dupę trochę do tyłu i bardziej się na nim złożyć, jak i przy takiej normalnej jeździe trochę bardziej do przodu. Jest naprawdę super. Jeżeli chodzi o wybaczanie błędów, każdy chyba to przerabiał, to naprawdę kwestia ABS-u i tego, że on jest tak łagodnie oddaje moc. Naprawdę wszystkie ułańskie fantazje bardzo dobrze nam <laughs> wybacza, wszystkie błędy, jakie popełniliśmy, za mocne odkręcenie, za mocna redukcja.
No, mamy bardzo szeroki zakres obrotów do dyspozycji.
Naprawdę.
Mamy do dyspozycji moc, która nie pojawia się gwałtownie, tylko przyrasta liniowo. To są wszystkie aspekty motocykla, które pozwalają na pewną nonszalancję, a dodatkowo sekretem tutaj, który też księgowy nie uważał w firmie, bo to jest motocykl, który pochodzi z ery, kiedy nie najważniejszą osobą był księgowy, tylko pan inżynier. I pan inżynier zaprojektował regulowane zawieszenie w tym pojeździe i zarówno z przodu, jak i z tyłu, z tego co kojarzę.
Tak.
Plus do tego mamy tutaj upside downy, mamy archaiczne hamulce, które działają, ponieważ są tak jak w wielu markach japońskich, udoskonalanie tych pewnych technologii do granic możliwości zamiast inwestowanie w nowe, powoduje to, że owszem, nie mamy najlżejszego na rynku systemu, który daje o 1 metr krótsze hamowanie z 200 na godzinę, ale jest tak, ale jest mega skuteczny i robi robotę.
Nie. 5 kilo wagi ABS.
Tu nikt nie walczy o to jest 200 kg motocykla. Tak średnio, bo zależy, w który katalog zerkniemy.
Tak.
Współczesne motocykle ważące 200 kg uchodzą za lekkie. A tutaj no, mamy aluminiową ramę i to jest jakby najlżejszy element, komponent tego pojazdu, bo reszta jest taka jak w większości nakedów tamtej epoki.
Nie, jest bardzo fajnie wyważony. To poniżej 200 kg jednak robi robotę, zwłaszcza przy manewrowaniu w korkach. Hamulce. Dawno nie miałem porównania, dzisiaj miałem przyjemność jechania na Gladiusie.
<laughs> Gladius dzisiaj!
<laughs> Gladius nie ma hamulców, przepraszam wszystkich właścicieli, ale w porównaniu do Hondy tu hamuje.
Bo trzeba umieć, trzeba przewidywać. Gladius jest dla osób, które patrzą daleko w przyszłość i przewidują, co się wydarzy za godzinę. I wtedy <laughs> dopiero wiedzą, kiedy mogą nacisnąć hamulec.
Tak.
Pozdrawiam Małgorzatę.
I jeżeli mówimy o hamulcach, to też mogę uprzedzić przyszłych właścicieli, jeśli się zdecydują. Ja w swoim egzemplarzu wymieniłem na stalowy oplot, ale raczej bym zalecał, nie wiem, zabrać dziewczynę na kolację zamiast tego, bo nie robi to żadnej różnicy. Naprawdę nie widać po zmianie, nie jest to odczuwalne. Może przy bardzo mocnym katowaniu na torze, tak jak wcześniej było wspominane, to dopiero wtedy.
Tak. Tak. Ja bym teraz przeszedł na stronę sportu nagle, z tego codziennego użytkowania. Jeżeli F4i i F3 są motocyklami bardzo pożądanymi dla motocyklistów ze względu na bardzo wysoką wytrzymałość i dużą ilość gleb, którą motocykl jest w stanie znieść. Plus do tego rzędowa czwórka, liniowe oddawanie mocy, sport. Mamy Gymkhanę, bardzo popularną od niedawna, znaczy w sumie od dawna, ale bardzo popularną w moich rejonach. No i mamy wyjazdy na małe obiekty, które są tak naprawdę torami, które są, nie wiem, gokartowe albo dla jakichś bardzo małych pojazdów, gdzie posiadanie litra kompletnie mija się z celem, chociaż w Gymkhanie akurat GSX-R litrowe świetnie sobie radzą z jakiegoś magicznego powodu, ale mamy platformę, mamy podwozie z zawieszeniem, niezniszczalny silnik, 100 koni, co przy zmianie przełożenia z tyłu, jakie sobie zamarzymy, bo tuning, nie wiem czy wiecie, motocykla najprościej zrobić jest zębatkami i zmieniając jego przełożenie, możemy z niego zrobić gymkhanowca lub dostosować go do odpowiedniego toru. Czy ty to widzisz?
Nie miałem jeszcze okazji pojeździć po torze. Trzeci mój rok, dopiero w tym roku będziemy się doszkalać
Zapraszam. Zapraszam.
i na torach go testować. Ale jeżeli chodzi o składanie się w zakrętach, to to jest po prostu bajka. Może nie jest najzwinniejszy, kiedy mamy bardzo mało miejsca, tak jak mówiłem, w garażu, to zawracanie nim trochę zajmuje. Trzeba się jednak pochylić trochę, do czego trzeba się przyzwyczaić. Ale jak już jedziemy na drodze, wjeżdżamy w jakiekolwiek łuki, zakręty, to on ciągle prosi, no stary, mogliśmy trochę szybciej, dasz radę, spokojnie wyjdziemy z tego, więc bardzo zachęca do zakrętów.
Dasz radę. Moje pytanie, które gdybyś chciał Już kogoś zachęcić do zakupu tego motocykla. Co Cię urzekło w nim najmocniej i ta obietnica Hondy, albo to, co przeczytałeś wcześniej, bo słyszałeś na forach, sprawdziło się realnie i rzeczywiście możesz się pod tym podpisać i powiedzieć, ludzie, którzy chcecie to, to jest motocykl, który Wam się będzie podobał.
Tak. Jeśli chcecie mieć motocykl, który nie oszałamia mocą, a jednocześnie wystarczy na miasto, jeżdżenie wokół komina i jakieś wycieczki jedno-dwudniowe, to jak najbardziej. Nie musicie zaglądać do silnika, sprawdzać oleju co chwilę. Wsiadacie, jedziecie bez znaczenia, czy wcześniej go umyliście, czy nie, zawsze odpali, jest mega niezawodny, wybacza bardzo dużo. Na wszystkie głupoty, jakie robiłem na nim, ciągle tu jesteśmy. No i jak dla mnie najfajniejsze jest to, że jest on bardzo mocno spersonalizowany. Na początku, jak go kupowałem, myślałem, że będę jednym z 5 <laughs> użytkowników w Polsce.
No w sumie, bo ich jest bardzo niewiele, jakbyśmy weszli na OLX-a czy tam Motomoto, to ich jest naprawdę mało.
Tak, później doszła świadomość, dołączyłem do grupy na Facebooku i odkryłem, że jest nas tam jednak trochę więcej. Tak jak patrzę po ulicach, jednak jest coraz więcej użytkowników. Wydaje mi się, że to jest mega racjonalny wybór dla kogoś, kto chce mieć coś lekko usportowionego, ale też nie przesadzającego z mocą na sam początek. I ja też szukałem czegoś, co właśnie będzie miało ten wygląd takiego semi-sporta i jednocześnie będzie miało ten ABS. W moim budżecie, czyli w takim do powiedzmy tych 20 tysięcy, nie byłem w stanie znaleźć niczego, co byłoby ala sportem i miało ABS.
No, jakby <laughs> XC6.
Mówiliśmy jeszcze o tym, <laughs> ale on ma prostą kierownicę, nie ma kliponów, więc no trudno coś znaleźć podobnego.
Posłuchajcie, jeśli ktokolwiek, kto ogląda ten film, dotarł do tego punktu i chciałby poznać moje zdanie, to ja miałem bardzo krótką okazję pojeździć tym motocyklem, ale muszę wam powiedzieć, że zrobił na mnie lepsze wrażenie niż się spodziewałem. Jest mega stabilny, ma bardzo dobre hamulce w mojej ocenie. Rzeczywiście, jeżeli chodzi o taką wielorakość pozycji, którą można na nim przyjąć, nawet przy wzroście 1,86 m, bo ty jesteś odrobinę niższy, ale też się odnajdujesz na nim.
Tak.
A to, że ta moc jest taka nieonieśmielająca, daje takie poczucie rzeczywiście sprawczości i takie poczucie, że dużo się dzieje, bo przy tym kominie jeszcze akustyka dodaje tego efektu, to taki screamer wyszedł, drze japę i wiemy, że obrotów jest wystarczająca ilość, żeby zmienić bieg, albo i nie, albo przy redukcji, że trochę przesadziliśmy.
Ładnie brzmi.
Jeśli ktoś poszukuje motocykla edukacyjnego z dużym potencjałem na to, żeby nauczyć się pozycji takiej, która będzie dalej kierowała go w stronę sportu, ale chce mieć motocykl jeden w garażu, który pozwoli mu wyjechać gdzieś na wycieczkę i zachować jeszcze jakiś komfort, bo gdybyśmy wzięli RR-a, GSX-ra, motocykle, które są już genetycznie raczej mocno, znaczy właściwie w 100% nastawione na redukcję masy i na to, żeby były sztywne, betonowe, no i żeby można było ciąć winkle z ogromną prędkością, to ten motocykl taki nie jest. Tutaj ta masa, te paręnaście, parędziesiąt nawet kilogramów jest dołożone momentami, ale gdybyśmy spojrzeli na to, jak bardzo wielką furorę zrobił czterocylindrowiec w 400 teraz, a jak mało jest czterocylindrowych silników w 600 i oczekujecie tego, że motocykl da japę i marzycie o tym, żeby cofnąć się w czasie, gdzie nie było jeszcze księgowego, to ten motocykl to robi.
Tak, wymierają. Tak, myślę, że to jest sedno sprawy, że to jest motocykl pełen kompromisów pod każdym względem, czyli i sportowy trochę design, moc, która wystarcza, ale nie przeraża, frajda z jazdy, dźwięk, który no, nie nudzi mi się cały czas i cały czas coraz chętniej zapuszczam się powyżej tych 7000, bo dopiero wtedy raz, że zaczyna jechać i zaczyna brzmieć, no jest po prostu frajda z jazdy i banan na twarzy.
<laughs> Jeśli chodzi o japońskie wykonanie, to Honda stanęła na wysokości zadania jak zawsze i rzeczą, która mnie urzekła, i ja zadałem Ci to pytanie, czy następną rzeczą będzie quick shifter. I mam ten sam chyba wniosek teraz.
Chyba nie. Jest on już tak dopieszczony, że wydaje mi się, że teraz tylko i wyłącznie jest kwestia eksploatacji, czerpania radości. Nie wiem, Quick Shifter wydaje mi się, że już nie ma potrzeby. Ta skrzynia biegów naprawdę fajnie, fajnie działa, redukcja piękna, no.
A ja Ci powiem dlaczego właśnie. Bez sprzęgła działa, nie potrzebujesz. Jeżeli trafisz w odpowiednie obroty, bardzo płynnie reaguje na zmianę przełożenia, zarówno w górę, jak i w dół. W mojej ocenie on nie potrzebuje po prostu quickshiftera, to byłaby taka... Rozrusznik serca w nieboszczyku też działa, ale nie do końca wiadomo po co, nie?
Po co?
I tutaj byłoby to samo. Byłby i robiłby tą samą robotę, jakby go nie było, nie?
To dobrze, kilka tysięcy w kieszeni.
Prawda? Podsumowując film, jeżeli dodatkową cechą tego motocykla jest jego unikalność, ponieważ w momencie, kiedy on był produkowany, nie był zrozumiany przez odbiorców. Na dzień dzisiejszy, gdzie mamy wszystko w parallel twinach, wszystkie współczesne motocykle, które są takimi, brzydkie słowo, pseudosportami, wannabe sportami, no ścigają się na kilogramy, robią jakieś dziwne rzeczy, które tak naprawdę ten motocykl i tak robi. Motocykle współczesne, które mają tylko dwa cylindry, wcale nie są jakoś szczególnie lżejsze. Oddawanie mocy może rzeczywiście jest bardziej na dole tej mocy, a mniej na górze, ale tutaj zestopniowanie tego momentu obrotowego z ilością obrotów, która jest do dyspozycji przy czterocylindrowcu, on i tak w tym zakresie około 7000 obrotów generuje tego wystarczająco dużo, żeby się cieszyć.
No i najważniejsze, niezależnie od wzrostu, niezależnie od chęci i umiejętności, to jest motocykl, który da ogromny rozwój swojemu właścicielowi w sytuacji, jeżeli tylko będzie chciał się rozwijać, bo sam z siebie będzie jeździł i ogarniał to.
Tak.
A jak pojedzie?
Daje bardzo dużą pewność siebie na samym początku.
Ja się nie mogę doczekać, jak pojedziesz na jakiś tor i nagle się okaże, że jest nowe życie.
No, to jest w sam raz.
To jest ten moment. Słuchaj, bardzo Ci dziękuję, że przyjechałeś. Możemy jeszcze jakiś apel wrzucić.
Nie wiem, one tak fabrycznie nie do końca wyglądają. <laughs>
To tak, żebyście się nie zrazili, że jak wejdziecie na OLX-a, bo zobaczycie inny motocykl, to on nie będzie taki.
Tak, on został trochę dopieszczony, więc nie zawsze będzie tak wyglądał. Ta cała owiewka z dołu jest akcesoryjna, normalnie jest tam wielki katalizator, przelot, więc brzmi fabrycznie trochę jak odkurzacz pewnie.
No, takie normy.
Plus,
Oczywiście tłumik jest inny, jakby to już wiadomo, bo nawet napis to zdradza.
tak.
Sety są inne, w sensie podnóżki kierowcy pasażera. Tu mamy biżuterię, galanterię pełną, bo są klamki niełamiące plus manetki, lusterka.
Jedyne, co nie jest akcesoryjne, to chyba kanapa.
<laughs>
Myślę, że dobre podsumowanie tego motocykla.
Na bogato. Dziękuję, do zobaczenia na trasie.
Dzięki.
Hej.
Go. I never answer to no, man, I still go.